Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Omega Ruby. E, tak, jestem koło tego domku, wyleczyłem nasze Pokemony, ruszamy oczywiście dalej. A zaraz sobie przeczytam tutaj tabliczkę, co jest napisane. Droga sto trzynaście, słuchajcie, droga sto trzynaście. Muszę wam powiedzieć, że jesteśmy już blisko. Znaczy blisko, no. Droga sto trzynaście. Jak ją miniemy, to powinniśmy się dostać do Fallarbor Town. Tak jest, moi drodzy. Fallarbor Town. Trochę takie dziwne <laughs> nazwy. No ale tak było i tak jest i tak będzie. Pamiętam ten moment. Słuchajcie, tu ma, bardzo mi się podobała muzyka. Będzie taki troszeczkę lodowy klimat. O proszę. Będziemy musieli odwiedzić, znaczy lepiej odwiedzić tego profesora. On bada jakieś meteoryty. Jestem ciekaw, czy on czasem nie da nam jakiegoś Pokemona z kamieliny. Chociaż nie wiem, czy to w tej części było. Ale warto będzie na pewno go odwiedzić. Teraz troszeczkę będzie mnie czekać tutaj walk, słuchajcie. Nie dość, że z trenerami, którzy są ukryci w takich trawach. O, zobaczcie, zaczyna już śnieg pruszyć. Troszeczkę motyw muzyczny jest zmieniony tu. Ale to jest cały czas ta sama piosenka, tylko po prostu rytm jest, no są użyte inne <laughs> instrumenty do tego. Dobrze, wiecie co, zobaczmy. Na razie tutaj mam jednego Pokemona. Tam jest jakiś właśnie... Tam jest właśnie jakiś wystający czubeczek. Zaraz podejdę. Nie chcę teraz przyspieszać, bo przez przypadek mogę jeszcze pobiec. Więc powolutku dojdziemy do niego. Okej, udało się. No zobaczmy. Uuu, Skarmory, Skarmory. No nie myślałem, że ciebie tu spotkam. Typ stalowy, powiadasz, panie. Hmm. Water Gun, wiem, że chyba woda też jest dobra na stal. A nie, jednak nie. Chociaż czekajcie, jak na... używałem... Znaczy nie wiem, bo to jest też typ latający, nie wiem jak to jest tu rozwiązane. Ale okej, będę chciał go oczywiście złapać. Mam nadzieję, że mi Pokeboli starczy, Great Boli. Znaczy Skarmory to na pewno jest typ stalowy i typ latający pewnie. Uuu, będzie ciężko. Będzie ciężko go złapać.
No to jest naprawdę dosyć fajnie wyglądający, latający Pokémon, wiecie. Ale czy warto go mieć? Tak, zabiłem go. No spokojnie, na pewno go jeszcze tutaj nieraz spotkamy. Tak, pojawił się właśnie cień Skarmory, jest jeszcze jeden tam cień, ale na razie... <laughs> No na razie tutaj jeszcze nie odkryłem tego Pokemona. Poszukamy trochę, poszukamy, czemu nie? O proszę, Spinda. Pinda. <laughs> Cholera, no. Nie no, muszę wymienić na trochę słabszego chyba Pokemona. No przecież on mi tu pozabija wszystkich, a tego nie chcę. Weźmy Koksa, no. Niby jest słabszy, niby ten level ma trochę niższy, ale też jak walnie, to może tutaj od razu przeciwnik paść. O, super. Tak. Hmm, dobra, weźmy ten Vital Throw. Psybeam. To nie był dobry pomysł. Ale przynajmniej wiem, że to na niego bardzo dobrze <laughs> działa. No nic. Tak, mamy już trzy cienie. Niestety, ale żadnego jeszcze nie złapałem tutaj Pokemona. Kolejna Spinda. Nie no, muszę chyba zmienić, wiecie co, Pokemona startowego tutaj, żeby... W tej chwili oczywiście do łapania Pokemonów. Weźmy ten Mudshot. O, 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 super. Chyba zatrzymał się przy samym końcu. Więc teraz spróbujemy go schwytać. Tak jest, dokładnie. Tylko wiecie co, problem polega na tym, że wydaje mi się, że no, no tych Pokeboli, tych Great Balli mam za mało. Będę musiał chyba jednak wrócić do... Znaczy wejść do wioski i zakupić trochę tego sprzętu. Okej, ale jednego mamy. Jednego mamy. Jest to coś jak taka panda, nie wiem. Taki misiu. Więc go nazwiemy, słuchajcie, dobra. Po kolei lecę. <laughs> Może nie zawsze, ale teraz idziemy po kolei. Emanuel. Raczej go nie będę miał w drużynie, więc spokojnie.
No okej, jednego mamy. Niby są jeszcze dwa cienie, ale to jest też niekoniecznie prawda. Może być tu o wiele więcej tych Pokemonów. No i znowu ty, znowu ty. Czyli tą walkę sobie miniemy. Aha, miałem zmienić Pokemona. Albo zrobimy tak. Przejdę jeszcze tutaj, wiecie co, tych trenerów. Tak, przejdziemy tych trenerów. A później na spokojnie spróbuję je połapać, bo może w innych trawach tam znajdziemy jeszcze ich. Może akurat po drodze, wiecie co, napotkamy się na nich, więc spokojnie. Tam dużo będzie trenerów właśnie ukrytych w trawach, na pewno jakieś walki, na pewno jakieś walki losowe się włączą, więc no jest duże prawdopodobieństwo, że znajdziemy tego Pokemona, którego chcemy złapać. Matshot. No jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę Marsztop i będziesz miał ostatnią ewolucję. Jestem też ciekaw, kiedy dojdą właśnie mega ewolucje. W którym momencie, może przy tym profesorku, przy tych meteorytach, który tam będzie. Być może to teraz będzie ten moment, kiedy on nam opowie o mega ewolucji. Tak więc trzeba się spieszyć. Znaczy spieszyć. <laughs> Może nie spieszyć, ale po prostu na pewno będziemy musieli go powitać i zapytać się, czy wie coś na ten temat. Okej, trener pokonany. Tu zaraz się zrobi biało, bo teraz to jeszcze tak wiecie co pruszy, ale za chwilkę. Fajny był tu motyw właśnie z tymi krzakami, że one były całe białe, jak się chodziło w nich, no to po prostu tak jakby wiecie, ten śnieg został strzepywany. O, co tam się pojawiło? No nie mam pojęcia, czy to był właśnie... Dobra, zostawimy to na razie. Te kubki takie, co są tu po środku. Tam mogą być jacyś trenerzy ukryci. O proszę, Sandshrew. Fajny Pokemonek. Typ ziemny. Hm. Kurczę, nie no, muszę zmienić, no bez przesady, przecież tym to cię zatłukę. No spróbujemy troszeczkę zmęczyć go.
O, super. Nic prawie mi nie zadał. Weźmy bite. No tym bym mógł pomału, wiecie co, tutaj go... Rollout. Uuu, niedobrze. To był rollout? Bo nawet nie zauważyłem, ale chyba tak. Steel Wings. Wing. Jak się rozpędzi, słuchajcie, to może być problem. Naprawdę. To może nas, nam każdego Pokemona wytłuc. Ale zrobimy tak. Spróbuję go teraz schwytać. Jest. No i udało się. Ekstra. Zaraz zobaczę na cieniu, czy to nie był właśnie cień Sandshrew, ale no nie jestem pewien do końca. Okej, jakby cię tu nazwać, co, mały? W sumie nazwiemy cię... Hmm. Dobra, niech będzie źle. Yy, zaraz, zaraz, zaraz. Z dużej literki. Swatinek. Takie imię. No dobra. Niech będzie. Trochę już tych Pokemonów nazbieraliśmy, powiem wam szczerze. Będzie trzeba później przejrzeć, przejrzeć ten nasz komputer. No i mamy ukrytego trenera. Jakiś Ninja Boy. Ninja Boy Lao. Koffing. Mamy Koffinga. Hmm. Trujący. No, powinniśmy sobie, wiecie co, bez problemu poradzić z nim. Znaczy, to jest pewne, <laughs> tylko że chodzi o to, czy po jednym hicie właśnie padnie. Ten akurat padł. Glail, czterdziesty czwarty poziom. Kolejny Koffing. No, jeszcze raz użyję. Tym razem siedemnasty poziom. Ale także nie przetrwał. A my mamy trzydziesty czwarty poziom. Jestem ciekaw, czy po tej walce nie będzie ewolucji. Lub to będzie na trzydziestym szóstym poziomie. No nie wiem, zobaczymy.
No jak już ewoluuje, no to naprawdę powinien być mocnym Pokemonem, przynajmniej w tej... E, e, w tym, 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 kurczę, mam na końcu języka. W tym momencie, o właśnie w tym momencie gry. Ale on oczywiście stopniowo będzie cały czas zwiększał level. Spokojnie, zobaczymy, jak dojdziemy do ligi, do, czw-, do ligi czwórki, czwórka, kurczę, jak oni się nazywali? No czwórka. No w lidze jest czwórka. <laughs> Kurczę, teraz mam na końcu języka. Jak to dokładnie się nazywało? Ale dobra, nieważne. No wiecie, o kogo chodzi. Zobaczymy, na jakim poziomie dojdziemy tam, ale jeśli będę wszystkie walki tutaj toczył, no to ten poziom powinien być bardzo wysoki. Ciekaw jestem, czy będzie tak ciężko. Kiedyś miałem problemy z tą czwórką. Elitarna czwórka, dokładnie, elitarna czwórka, tak oni się zwą. Kiedyś miałem właśnie problem z tą elitarną czwórką, tylko nie pamiętam, w której części, ale to jeszcze za dzieciaka, wiecie co, jak grałem. Pamiętam, że z jednymi męczyłem się naprawdę długo. Miałem tak słabe Pokemony, nie wiem, czy to właśnie nie było Ruby. Pokemon Ruby. Nie wiem, jak tutaj jest zrobione, czy też będzie tak ciężko, czy po prostu to ułatwili, albo po prostu wtedy nie um... <laughs> Znaczy kurczę, no grać, no... To nie mogę powiedzieć, że umiem w te Pokemon, znaczy grać, no grać to się każdy umie, tylko że po prostu na temat tych Pokemonów nie za dużo wiem. Aron. Dobra. Na ciebie chyba woda powinna być dobra, tak mi się zdaje. Fajnie, tak jest. No dobra, kilku trenerów już poszło, naprawdę. No i jest, ale kurczę, to nie jest ewolucja, cholera, Marsztopa. Ale Kenkso ewoluuje w Golbata. Dokładnie, mamy Golbata, słuchajcie. Hmm, <laughs> ekstra. A ktoś mi niech powie, czy on ma jeszcze jakąś ewolucję, znaczy chyba dodana później była mu ewolucja jakaś. I czy on w tej części może jeszcze ewoluować tak sam z siebie, czy po prostu będę musiał jakiś mieć kamień ewolucyjny? E, czy żebyśmy już dotarli do domku tak szybko? Nie, to jest chyba, po-, znaczy do wioski, kurczę, do domku. To jest po prostu jakiś tam domek po drodze. Glass Workshop.
Dobra, tu chyba już nic nie było, co? No chyba nie. A, tam jeszcze jest Pokeball, znaczy jakiś Double Team, o proszę, super. Mamy ruch kolejny. Tutaj był jakiś Pokemon, ale spokojnie przelecimy przez te krzaki, może trafimy na coś, czego jeszcze nie mamy. Sandshrew, no ciebie akurat mamy, ciebie akurat mamy, więc ciebie nie chcę. No jeszcze nawet, kurczę, nie zwróciłem uwagi, zaraz zobaczę, jak tam mapka wygląda. Aha, czyli cień ten był jednak Sandshrew, został jeszcze Skarmory, ale nie wiem czy... Jeszcze czegoś tu nie ma, czekajcie. Cholera, czy to nie był właśnie krzyk Skarmorego? Czy Sandshrew? Kurczę, nie zwróciłem uwagi, ale, uwagi, ale zaraz zobaczę. Tak jest, Skarmory. Okej, mamy okazję go złapać. Jak go złapię, to zobaczymy, czy po prostu na tej mapce jeszcze jakieś są Pokemony. Jeśli ta korona się pokaże tam w górnym rogu, no to znaczy, że złapaliśmy z tego rejonu wszystkie. Jeśli nie, no to... No zobaczymy, będziemy pewnie szukać jeszcze. Może ja to po... poza nagraniem pokażę, czy nie. No nie wiem, zobaczymy. <laughs> Okej. Nie no, muszę zmienić. Nie chcę teraz go stracić, bo znowu będzie, wiecie co, problem. Zmienimy na Golbata, no jest niby najsłabszy. Najmniejszy level ma, o. A czy jest najsłabszy, to nie wiem. Bite. No weźmy cię, ugryziemy. <laughs> Takimi małymi, wiecie co, kęsami. Tylko nie wiem, jak długo wytrzyma, cholera. Okej, no jeszcze z dwa takie gryzy jakbym mógł zrobić, no to by było dobrze. Powinienem jeszcze jeden e, zrobić taki, tylko żeby krytycznego nie trafił, bo się wkurzę trochę. <laughs> Dobra, super. Idealnie zostało tego życia mu. Okej, a jeszcze żyjesz. No w sumie dobra. W takim razie wyrzucamy. Mam nadzieję, że go złapiemy, wiecie co? Oż kurczę, nie wiem, nie wiem.
Coś ty kurde... O Jezu Chryste, ludzie. Fuck, w ogóle... Co żem odwalił teraz? Ojej, no, no nie mam do niego szczęścia, naprawdę. W ogóle nie myślałem teraz, co naciskałem. Po prostu, aby coś nacisnąć, zamiast kurczę rzucić Pokeball, to żem wywalił tutaj z bajta. Belly Drum. Co to jest? Dobra, nie chcę tego. Zwiększa atak kosztem chyba H P. Tak dobrze zrozumiałem, ale nie jest to cios, więc ja, no wiecie, że mało co używam takich wspomagaczy. W sumie to dla mnie to jest tutaj bez znaczenia, bo Keep old moves. Jeśli oczywiście ktoś walczy online bardzo dużo, no to pewnie to ma znaczenie, ale tak do przejścia tylko gry, no to jest to, powiem wam, zbędne. Według mnie to jest zbędne. Ta gra nie jest aż taka trudna, wystarczy mieć wysokie levele tak naprawdę i to wszystko. Ale jeśli chodzi właśnie o walki online, to na pewno to już ma jakieś znaczenie. No dobra, zobaczmy, co jest w tym domku. Sutsak. Dobra. Zaraz sobie zobaczę dokładnie ten przedmiot, co dostaliśmy. Można go chyba zarejestrować, tak mi się zdaje, pod którymś z przycisków. Volcanic Ash. Aha, wulkaniczny pył. Saszetka do trzymania wulkanicznego pyłu. Invisible Items. No zapomniałem całkiem, czekajcie. Register. Cancel. Dobra, jest już. Pokeblock Kit. Aha, dobra, to nie. Różdżkę mogę też wziąć. No, chyba wszystkie cztery miejsca mam na razie zajęte. Zaraz zobaczymy dokładnie. Tak, wszystkie miejsca są zajęte. Nic nie ma? Nie, już nie. Już było. <laughs> Chyba znowu Skarmory. Dobra, próbujemy jeszcze raz, słuchajcie. Ale wątpię, że mi starczy tych, tych pokeboli. Teraz się obawiam. A kurczę, najwyżej Premier Ball też wywalę je. A co mi tam, kurczę. Sandshrew to jednak nie jest Skarmory. Ciężko mi odróżnić tutaj nieraz jest te skrze, takie skrzyty, skrzeki. Skrzeki, nie wiem. Wszystkie podobnie do siebie, wiecie co, brzmią te Pokemony. Szkoda, że nie mają właśnie oryginalnych takich głosów jak z anime.
Okej, moi drodzy, słuchajcie, jak tam z czasem? No, możemy skończyć w tym miejscu ten odcinek. Jeśli wam się podobał, możecie zostawić łapkę. Zapraszam was oczywiście na kolejne. Trzymajcie się, cześć!